Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na otwarcie Elite Trainer Boxa z Surging Sparks. Kochani, no to co, zabieramy się za dodatek Surging Sparks. To jest mój pierwszy opening tego dodatku. Nie byłam na żadnych pre-release'ach, nie otwieram jeszcze booster boxów, więc chętnie zobaczę, co mi się tutaj trafi. Liczymy na Pikachu? Oczywiście, że liczymy na Pikachu. Mam nadzieję, że dropy będą w porządku. Słyszałam od wielu znajomych, że często, gęsto ten drop rate jest dość słaby, więc może nam się poszczęści akurat. Zobaczymy, prawda? Zobaczmy więc, co jest w takim boksiku. Oczywiście książeczka, jak żeby inaczej. Mamy książkę, zobaczmy, jakie tutaj są karty w ogóle dostępne, bo nawet nie jestem pewna. Okej, wiadomo, to jest must have tak zwany, tak samo Exeggutor i Latiasy. Tutaj widzę, że już wszystko pokazali nam, wszystko wiemy, co chcemy wiedzieć, co chcemy zdobyć. Ten Koraidon jest grywalną kartą, już mówiliśmy o tym na polskim nocnym graniu. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście streama z pierwszego polskiego nocnego grania, zapraszam Was serdecznie, żeby się zapoznać. No i co? I tutaj pełno pięknych nowych kart. Latias EX, Latios zwykły jest, z tego co pamiętam. Nie ma Latiosa EX, ale są arty, które się łączą tutaj w tym dodatku. Za chwilkę do nich przejdziemy, zobaczymy je. Mamy dużo itemów, dużo supporterów nowych, dużo pięknych artów. No mam nadzieję na tego Spheala. Tego Spheala totalnie bym chciała trafić, bo jest przepiękny. No a reszta to zobaczymy, jak poleci, tak? Oczywiście ten niesamowity Pikachu z dupką sterestializowaną. No i co? I więcej nic ciekawego tutaj nie ma. I oczywiście zaproszenie na Ligi Pokemon. Ja też serdecznie zapraszam, żeby sobie pograć w karty. Dobrze, książeczkę odkładamy. No to bierzemy się za tego głównego boksa. Proszę bardzo, Pikachu, Pikachu. Siup. Otwieramy karton, pełno kartonów. Mamy Surging Sparks, boosterki, mamy kosteczkę. Bardzo mi się podoba ta kosteczka. Znaczniki. Mamy też Tutaj promkę. Piękna promka Magnetona. Bardzo mi się podoba. W środku z separatorami do Elite Trainer Boxa. Już to mieliśmy przy Stellar Crown, że separatory są połączone razem z promką i żeby zaoszczędzić folię. Takie jest tłumaczenie tutaj TPCI. Mamy koszulki, dość proste, dość prosty wzór, po prostu piorun. Nie wiem, co myśleć o tych koszulkach, <laughs> tak szczerze. No, okej. Szkoda, że nie Pikachu. Piorun. Niech będzie. Kostka mi się podoba. Kostka jest przepiękna. Otwórzmy ją. I się błyszczy, i świeci, i się błyszczy. Przepiękna kosteczka. Popatrzcie sobie. Obracam nią trochę. Błyszczy i błyszczy. Super. Bardzo mi się podoba. Bardzo żałuję, że tych kosteczek też nie robią w jakiś fajny kolor, czy nawet tak samo jak tą główną kosteczkę. Bardzo by mi się to podobało. Dobrze, oczywiście energie sterestializowane, paczuszka. No i creme de la creme. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć boosterów z Surging Sparks. No to co? Bierzemy się za otwieranie. A jeżeli sami chcecie zdobyć takiego boksa, zasubskrybujcie kanał i odpowiedzcie na pytanie, jaka jest wasza ulubiona karta z Pikachu. Podajcie nazwę dodatku, z którego ta karta pochodzi. Może to też być na przykład jakaś japońska promka. Chwalcie się, który art, która karta najbardziej się Wam podoba. Na odpowiedzi macie czas do 23 listopada. Na początek leci oczywiście Pikachu, król tego dodatku. Kodziki lecą do Was. Otwieramy, otwieramy. Już widzę to zagięcie, <laughs> Boże. I już widzę, że niektóre karty są zagięte. Trochę, trochę przykro, kodzik dla Was. Przekładamy energię. No i zobaczmy. Feebas. Krok, lok, lok, lok. Tandemaus, jaki piękny art. Tandemausika, Słępa, Colbell, nie wiem, co to robi, zaraz zobaczymy. Drayton, ok, Quaxly, Deino i Terapagos. Też bardzo ładny art, bardzo mi się podoba. Ok. Pierwszy booster, nic ciekawego. Lecimy z tym dalej. Oczywiście też chwalcie się, co z kodów Wam sypie, bo z kodów dostajecie zupełnie inne karty niż ja dostaję fizycznie w boosterach, więc też jestem bardzo zainteresowana tym, co tam ciekawego Wam się trafiło. Przekładamy.
No i zobaczmy. Basic Energy, Yamask, jaki piękny art. Ojejku, jak patrzy na swoją maskę. Quaxly, Larvesta, Mankey, Miraidon, Drayton, znowu Drayton. Okej, widocznie nas lubi. Woczien, coś śmiesznego, Memo i Gastrodon, też bardzo ładny art. Ach, coś mi, słuchajcie, w nosie swędzi. Czas chyba na herbatkę z miodem. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie. Proszę bardzo, kodzik. Przekładamy. I lecimy dalej. Basic Energy. Castform, bardzo ładny. Strasznie mi się podobają takie uproszczone arty po prostu. Niby proste. Myślisz sobie, narysuję sobie sama tego arta w nie wiem, w Paincie, a później próbujesz i huhu. Bouffalant, Victini, Maushold, super art, Meowstic, Calcium, Dugtrio, jaki piękny, jak ja jestem majestatyczny. I patrzę w dal. Chciałabym mieć takie włosy. Musimy się spytać o po prostu, jak dbają o te włosy, jakich odżywek używają. I Cofagrigus, nic ciekawego, ale ten Dugtrio bardzo piękny. Odkładamy na bok i zobaczmy dalej. Oczywiście wersja alolańska, bo ogólnie ten dodatek Surging Sparks jest bardzo mocno alolańsko nastawiony. Jednym z głównych Pokemonów, który jest też na paczce zresztą, proszę bardzo, alolański Exeggutor, więc tak, bardzo mocno alolańsko nastawiony dodatek. W nawiązaniu do Mistrzostw Świata z tego roku. Kodzik dla Was, proszę bardzo. Przekładaniec. No i zobaczmy, może coś jeszcze. Diglecik z włoskami takimi malutkimi. Togepi też słodziaczek. Blitzle, Maushold, Meowstic, Colbell, Yamask, Clobbopus i Tapu Koko. Okej, jak na razie jeden drop. Troszkę rzeczywiście czuję problem w tym dodatku. Czuję to, że rzeczywiście strasznie ciężko dropi. Choć kart bardzo dużo jest, jak zauważyliście, do wyboru do koloru. Przekładamy.
No i zobaczmy. Slakoth, Oricorio, Bronzor, Morelull, Grzyb zwany Lively Stadium. Ok, each basic Pokemon in play gets plus 30 HP. Dobra, możliwe, że będzie grane. Tyme, Victini, Sealeo, Grapploct, Gouging Fire. Okej. Troszkę tych supporterów doszło, troszkę tych itemów przyszło, ale nadal <laughs> ciężko, ciężko. Ile nam jeszcze zostało? Cztery. Cztery boostery. Więc jeden drop na 5 boosterów to jest naprawdę mało. Przekładamy i lecimy dalej. Basic Energy. Coś się mi tam świeci, mam nadzieję. Złota karta mi się świeci. Widzę złoto. Jak nie widzę złota, to jestem ślepa. Eevee. Exeggcute. Shiinotic. Lively Stadium znowu. Tyme. Zarude. Dragon Elixir i... No nie jest to złoto, <laughs> ale złoty ptasior, tak? Mamy Kilowatrela i X. Dobrze, odkładamy go na bok i lecimy dalej. Jak na razie dwa dropy. Źle nie jest, dobrze też nie jest. Kodzik dla Was, proszę bardzo. Przekładaniec. Basic Energy, Helioptile, Capsakid, Sigilyph, Duraludon, Dragon Elixir. To może być ciekawe. Heal 60 damage from your active Dragon Pokemon. Okej. Może być przydatne w Regidrago? Zastanowiłabym się nad tym. Bardzo mocno zastanowiłabym się nad tym. Dużo Xerneasów. Simser. Jest! Proszę bardzo, Durant EX. Piękna ta mróweczka, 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 proszę bardzo, mróweczka. Oczywiście, jak zauważyliście, znowu zapomniałam koszulek. Ale spokojnie, po nagrywce zawsze koszulki znajduję i zawsze karty są koszulkowane, więc się nie martwcie o to. I otwieramy jeszcze dwa boostery, kochani. Jeszcze dwa. Więc jak na razie tragedii nie ma, choć zawsze by się chciało tego innego full arta, tego innego Secret Rare'a, prawda? Ale to zawsze tak jest. No niestety, życie jest jakie jest. Scatterbug, Wattrel, Simisear, Espurek, Taurosik. O, Deduction Kit, jeszcze tego nie widziałam. Będziemy czytać. Yamask, Tyme i Milotic EX.
Też grywalna karta, więc super, że się trafiła. Ok, 4 dropy. To naprawdę, naprawdę nie ma tragedii. Ostatni booster. To może jeszcze jeden. Jeszcze jeden drop, co? Jeszcze jeden drop, byłoby super. Zobaczmy. Ła, kodzik na odwrót. Proszę bardzo, odwracam Wam z powrotem. Sobie sczytajcie ten kodzik i lecimy. Przekładaniec. I coś się tam świeci, ale wiecie, jak to jest z tym świeceniem. Już rozmawialiśmy na temat świecenia się. Ten Tandemaus też jest przesłodki. Fnafi, Brivery, Babri, Bribery, Executor, Feebas, Glimet i no niestety Cofagrigus. Okej, no to widzicie, mamy tutaj takie dropy. Takie dropy mamy, jakie mamy. Źle nie jest. Naprawdę źle nie jest. Na 9 boosterów 4 dropy, więc jest w porządku. I co, kochani, to życzę Wam szczęścia w giveawayu i oczywiście później też chwalcie się dropami. Mam nadzieję, że lepszego Elite Trainer Boxa Wam wybrałam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.